Skrzynie wypełnione złotem, żądza władzy nad tibijskimi miastami, życie pełne emocji i przygody. Kto nie chciałby pływać po bezkresie wód w poszukiwaniu skarbów? Oczywiście mowa o piratach. Od lat sieją postrach, przemierzając tibijski ocean. Napadają na miasta, kradną i porywają kobiety. Jak na prawdziwych piratów przystało, uwielbiają pić rum. Większość z nich nigdy nie rozstaje się z butelką wypełnioną tym trunkiem. Wyjąca grota była to prawdopodobnie pierwsza kryjówka przestępców, kiedy kolonizacja dopiero zaczęła się na wyspach. Ci ludzie byli zapewne pierwszymi piratami, choć mało prawdopodobne, aby mieli do dyspozycji więcej niż kilka łodzi rybackich. Zbudowali kilka pomieszczeń w jaskiniach, ale podobno natknęli się na ślady wcześniejszego wykorzystywania groty. Niektóre korytarze wydawały się wręcz nienaturalne. Z jakiegoś powodu szczególnie przyciągały ich niższe jaskinie, gdzie wycie wiatru było tak gwałtowne, że ludzie mówili, iż doprowadzić człowieka może do szaleństwa. Tak czy inaczej, ci pierwsi piraci byli znani z żądzy krwi, częstych walk wewnętrznych i torturowania więźniów. Przyjmuje się, że wszyscy popełnili samobójstwo w swoim szaleństwie. Podobno grotę nawiedzają duchy tych piratów i ich ofiar, ale to tylko niepotwierdzone spekulacje. W dzisiejszych czasach nikt nie zna zdradzieckich przejść przez niebezpieczne rafy prowadzące na wyspę Nargor. Wyspa Nargor, położona nieopodal Liberty Bay, to główna siedziba rabusiów. Na tej wyspie klimat doskonale oddaje piracką atmosferę. Palące się czaszki zawieszone na ścianach, miejsca do przeprowadzania tortur, a ci, którzy byli nieposłuszni, zostali powieszeni. Tacy właśnie są piraci, bezlitośni i żądni skarbów. Piraci oprócz zwykłych tortur wrzucają swoje ofiary do wody pełnej rekinów. Wyspa świetnie im odpowiada, mogą spać we własnych łóżkach i czuć się jak u siebie. Piraci żyją dla skarbów, kochają je gromadzić, a czasami zakopywać w różnych ukrytych miejscach. Na wyspie znajdują się również pomieszczenia owiane tajemnicą, do których wejście pozostaje zamknięte. Nie trudno podejrzewać, że mogą skrywać drogocenne skarby lub ciekawe informacje. W jednym z takich miejsc możemy dostrzec skrzynkę, a tuż przed nią pojawiające się ostre kolce, wyraźnie pełniące rolę pułapki i zabezpieczenia przed intruzami. Na szczytach wyspy znajdują się katapulty gotowe do obrony przed każdym, kto odważy się podpłynąć zbyt blisko. Ich obecność sprawia, że Nargor wygląda niczym prawdziwa piracka forteca. Nargor jest ogromne i skarby znajdują się w różnych miejscach, a część z nich na pewno jest ukryta przed intruzami. Nie brakuje również pomieszczeń do produkcji alkoholu, bez którego życie pirata nie miałoby sensu. Piraci lubią także dobrze zjeść, co widać w jednym z pomieszczeń. Potrafią nawet robić własne wypieki.
Poza Nargor piraci stworzyli również ukryte kryjówki w innych miejscach, w których mogli ukryć swoje skarby. Jednym z takich miejsc jest ukryte pomieszczenie w dżungli, które stanowi część questa, a jednocześnie doskonale oddaje zachowanie piratów. Aby je odnaleźć, należy znaleźć drzewo z wyrytą czaszką, a następnie udać się siedemnaście kratek w lewo i w wyznaczonym miejscu wykopać dziurę. Jest to jedno z ukrytych pirackich miejsc, którzy nawet zapuszczają się na teren ogromnej dżungli. Pirat z Nargor, Klaus, wspomniał o jednej kryjówce gdzieś pomiędzy Daramą a dżunglą, w której kiedyś doszło do bitwy morskiej i resztki statku niejakiego kapitana Nathaniela zostały wyrzucone na brzeg jednej z jaskiń, która obecnie służy za kryjówkę piratów. Kolejną kryjówką są podziemia Northport. Piraci porwali tak zwaną brodatą kobietę, którą wzięli za księżniczkę, a tak naprawdę jest ona wielką i sławną aktorką, a przebranie miało służyć jako część jej przebiegłego planu. Niejaki kapitan Kidd obiecał jej, że zostanie jego zastępczynią i będą wieść cudowne życie pełne grabieży i rabunku. Zgodziła się więc przez jakiś czas udawać księżniczkę i na początku działało to dobrze. Opowiada, że kapitan wrócił z nią, przebraną za księżniczkę z rejsu i od razu stał się bohaterem dla swoich ludzi. Sytuacja pogorszyła się, gdy kapitan postanowił urządzić przyjęcie na cześć zwycięstwa. O ile mogła wywnioskować z mamrotania piratów, Kidd zgubił klucze do jej celi, załatwiając swoje potrzeby w podziemnej rzece. Postanowił zanurkować za nim i nigdy więcej go nie widziano. Kiedy dowiedziała się o śmierci Kida, próbowała przekonać piratów, że to mistyfikacja, ale oni po prostu jej nie uwierzyli. Brodata kobieta to jeden z najbardziej tajemniczych N P C w Tibii. Nie jest związana z żadnym questem, a jak dowiedzieliśmy się z rozmowy, żeby ją uwolnić, potrzebujemy klucza, który prawdopodobnie znajduje się w rzece. A jeżeli tak nie jest i na przykład klucz może być w posiadaniu jednego z piratów? Dla przykładu, na fortecy orków bardzo rzadko pojawia się ork, który gubi plecak N P C Sama i jest częścią questa. Podobna sytuacja może być w tej kryjówce piratów, która jest praktycznie przez nikogo nieodwiedzana i może właśnie tutaj bardzo rzadko, tylko na określony czas respi się taki pirat, który w swoim locie ma klucz potrzebny do celi, w której znajduje się brodata kobieta. Wydaje mi się, że coś jest na rzeczy. Już kiedyś wspominałem, że podziemna rzeka, która znajduje się w tym miejscu, prawdopodobnie prowadzi do krasnoludzkiego miasta Beregar, a N P C Techlim zdaje się być powiązany z piratami. W Beregar również znajdują się katapulty, których używają piraci. Także Beregar i podziemna kryjówka piratów mogą być powiązane, a jak wiemy, Hidden City of Beregar nie można ukończyć w stu procentach, więc prawdopodobnie mamy do czynienia z ukrytym questem.
Na skalistych wybrzeżach Krajlos można natknąć się na wiele wraków statków. Wszystko przez liczne podwodne półki skalne, które otaczają ten obszar. Choć piraci rzadko zapuszczają się w te rejony, zdarzyło się, że jeden z ich statków rozbił się właśnie tutaj. A jak wiadomo, gdzie piraci, tam i skarby. Okazuje się, że przed katastrofą zdążyli ukryć jeden z nich gdzieś na tej wyspie. W okolicach statku znajdziemy dokument, w którym jeden z marynarzy opisuje przebieg wydarzeń na wyspie. Jak widać, piraci zakupują swoje skarby gdzie się da, ale co ciekawe, w tym dokumencie jest napisane o tym, że marynarz został ukąszony przez pająka. W podziemiach wyspy znajduje się mnóstwo wielkich pająków i wygląda na to, że piraci również tam zakopali swoje skarby, więc może jednak warto zaopatrzyć się w mapę piracką i próbować kopać w tym miejscu i liczyć na szczęście. Piracka mapa skarbów, jak sama nazwa wskazuje, powinna wskazać lokalizację ukrytych skarbów. Jeszcze do niedawna w podziemiach Drefi piracka mapa skarbów była wymagana do rozkopania jednej z dziur w piasku. Jak widać na załączonym zdjęciu, w tym miejscu był tylko piasek i żeby go rozkopać, była wymagana piracka mapa. Nie wiem, dlaczego aktualnie dziura jest zakryta po prostu stertą kamieni. Można odnieść wrażenie, że podczas projektowania tego obszaru twórcy Tibii celowo umieścili właśnie w tym miejscu dziurę, którą wykopać można było jedynie posiadając przy sobie piracką mapę skarbów. W końcu na Drefi spotkamy wielu piratów, którzy, jak wiemy, zakupują swoje skarby. No, albo był to po prostu bug, który został naprawiony, ale wydaje mi się, że takich miejsc jest więcej i skrywają nieodkryte tajemnice. Piracka mapa jest również potrzebna do zejścia w podziemia Treasure Island. Tam również widoczne są skarby, które prawdopodobnie należą do piratów. Piraci również często napadają na Liberty Bay. Z rozmowy z niektórymi N P C-ami wynika, że te ataki zbytnio im nie przeszkadzają. Malunga zbytnio się nimi nie przejmuje, a ich obecność nie przeszkadza jej w badaniach. Dla Frederica są tylko zwykłymi bandytami statkami. Bradford mówi, że piraci prowadzą życie pełne wolności, wędrują po morzach, gdzie tylko im się podoba, prowadzą życie pełne emocji, przygód i odkryć. Trochę tak, jakby im zazdrościł. Eleonora jest córką gubernatora, który za swoich największych wrogów uważa piratów. Podobnie jak w filmie Piraci z Karaibów, gubernatorem był Weatherby Swann, w Tibii jest nim Percy Silverhand, a jego córka Eleonore nawiązuje do Elizabeth Swann, w którą wcieliła się Keira Knightley. Mroźne tereny również nie są przeszkodą dla piratów. Na wyspie Tyrsung piraci również rozbili dość spory obóz. Swoją drogą jest to bardzo ciekawe miejsce, a obecność piratów jest tutaj nieco podejrzana. N P C Zora również jest podejrzana, handluje różnymi rzeczami, które można kupić w normalnych miastach, a jaki sens jest płynąć na Tyrsung, aby cokolwiek od niej kupować? Twierdzi, że nadzoruje pracę na wyspie, a gdyby miała więcej statków i ludzi, przejęłaby Svargrond jednym niespodziewanym atakiem. Ale tak jak jest teraz, byłoby to marnotrawstwem zasobów. Wspomina również, że krążą plotki o statku, który zatonął gdzieś tutaj u wybrzeży. Wewnątrz kadłuba znajdował się ogromny skarb i gdyby było to możliwe, sama by zanurkowała i go poszukała.
Jeszcze z takich ciekawostek wspomniany kapitan Kidd nawiązuje do kapitana Williama Kidda, jednego z najbardziej znanych piratów na świecie, a historia o nim i brodatej kobiecie prawdopodobnie została nim zainspirowana. Boss, którego spotkamy na statku duchów, kapitan Jones, nawiązuje do Davy'ego Jonesa, znanego z filmów Piraci z Karaibów. I to by było na tyle w tym odcinku, także spakuj piracką mapę do plecaka i poczuj się jak prawdziwy poszukiwacz skarbów. Świat Tibii to jedna wielka przygoda, a tajemnice wciąż czekają, aż je ktoś odkryje. Standardowo wpadajcie na Discord Tibiasecrets, link zostawiam w opisie filmu.